Witam serdecznie, program z cyklu Przesłuchanie. Dzisiaj naszym gościem jest pan Andrzej Gołębiowski, organizator maratonu kościerskiego kaszubskiego maratonu kolarskiego Kaszebe Runda. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Marta
I
Dzień dobry.
Gerbatowska.
Krzysztof Węcki. W tym roku szykujemy formę ponad normę na 28 maja, bo wtedy właśnie startuje maraton. A czy wszystko jest już zamknięte, zapięte na ostatni guzik?
No ostatnie 2 tygodnie to jest właśnie dopinanie wszystkiego. Nie wszystko jest jeszcze dopięte, ale wszystko mamy pod kontrolą.
Pogoda się dopnie?
Mamy taki zwyczaj, że w dzień poprzedzający imprezę czynimy pewne starania i pewne zabiegi i ta pogoda jest zagwarantowana.
Zagwarantowana.
Tak, 100%.
Stuprocentowo. Pytam, bo jeszcze 2 dni temu padał śnieg, a dzisiaj mamy słońce, także to... Czy da się przewidzieć po prostu aurę na tego typu imprezy?
Zgadza się, pisząc 2 dni temu do jednego z producentów w sprawie numerów startowych na kask, bo takie też szykujemy, to zapytał się, czy chodzi o kask narciarski.
<laughs> Czyli coś w tym jest.
<laughs> Ale jeszcze się nie zdarzyło, żeby był śnieg, prawda, na Kaszebe Rundzie.
No nie, no czekamy, może będzie to frajda.
W zeszłym roku na starcie stanęło ponad 1800 kolarzy, z tego co pamiętam. I czy wiadomo już, jak wielu będzie w tym roku?
No pewnie gdzieś tam będziemy oscylować wokół 2000, ta liczba jakoś tak jest taka magiczna, że nie możemy jej przekroczyć, ale tak naprawdę jesteśmy przygotowani na każdą liczbę uczestników.
A dlaczego nie możecie przekroczyć?
Nie wiem, może to najwyższy nad tym czuwa i pilnuje, żebyśmy najpierw podciągnęli wszystkie rzeczy organizacyjne i wtedy nam pozwoli przekroczyć.
Nie ma... Aha, czyli jakby stała liczba zawsze jest chętnych, tak? Co roku. Taka oscylująca wokół...
Znaczy ona na pewno jest zmienna i ona z wielu czynników wypływa, tak? Mnóstwo imprez jest towarzyszących, tak? Nie jesteśmy już jedyni na rynku, tak?
Mhm.
Powiedzmy sobie, że dzisiaj każdy weekend to jest atrakcja, w sobotę, w niedzielę można uczestniczyć w biegu, w maratonie, w wyścigu, także jest dużo, dużo ofert.
A te 1800 zł, 1800 zł, 1800 kolarzy, akurat w tym miejscu to jest jakiś wyróżnik? To wyróżnia tę imprezę na Pomorzu pośród innych kolarskich wydarzeń? Czy to nie wiem, największa, jedna z większych?
No myślę tak. No myślę, że tak. Uczestnicy jakby sobie upodobali, że ta formuła im pasuje, no i gromadzą się na tym starcie. My się cieszymy, że ta frekwencja powolutku, powolutku rośnie, no i to pokazuje, że jesteśmy potrzebni albo że trafiliśmy w gust.
I uczestniczyć mogą zarówno profesjonalni kolarze, jak też amatorzy. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń. A czy są ograniczenia wiekowe? Kto może się zapisać, kto może brać udział w tym wyścigu? W tym maratonie, bo to nie wyścig.
Generalnie tak jest. To nie jest wyścig, nie prowadzimy żadnej klasyfikacji, nie wyróżniamy ani najlepszego juniora, ani najlepszego mastersa. Każdy ma się czuć jakby dowartościowany, otrzymując ten medal na mecie.
I tak naprawdę nie chcemy go zasmucać, że jest na przykład 1543 i jeszcze mu trochę brakuje do najlepszego. On sobie sam może tam znaleźć w wynikach i porównać się, jeśli tylko będzie miał na to ochotę.
Najważniejsze, żeby ukończyć po prostu.
Tak, żeby ukończyć, żeby być właśnie tym zwycięzcą dla samego siebie i żeby chcieć przyjechać za rok, poprawić się na danym dystansie albo poprawić, zwiększyć dystans, który chce się przejechać, czyli apetyt ma rosnąć.
I powiedzmy właśnie, kto może wziąć udział.
Kto może wziąć udział? No tak naprawdę każdy, kto ma rower i kask.
A jeżeli nie mamy 18 lat, to wtedy, zrozumiem, z opiekunem,
Pod opieką rodziców, tak, może dzieci jeżdżą, widzimy to, że się to rozwija. W tym roku będzie premiera, to już Państwu zdradzę, chociaż no, od kilku dni już wiadomo, bo Trójmiasto o tym też pisze, trójmiasto.pl, że będzie Kaszebe Rundka.
czyli dla najmłodszych.
Tak jest, dla najmłodszych i uciekniemy do lasu z tymi dzieciakami i zapraszamy też rodziców, którzy chcieliby ze swoimi pociechami pojechać w imprezie, która będzie po leśnych duktach, z dala od samochodów, ale też jest to formuła dla rodziców, którzy chcą jechać w Kaszebę Runda, a nie mają co zrobić z dziećmi i będziemy mieli opiekunów, instruktorów, którym te dzieci można powierzyć i tak naprawdę dla każdego coś dobrego.
Czyli w tym samym czasie będzie się odbywało.
W tym samym czasie.
A jaki dystans to będzie dla tych maluchów?
25 kilometrów.
A to też już trzeba chyba troszeczkę mieć pary w nogach.
No, trzeba mieć jakby wizję dojechania do mety, a reszta się uda, bo są przystanki, są instruktorzy, także to tempo jazdy nie jest takie, które dyskwalifikuje, że ktoś tam padnie po drodze.
A czy trzeba mieć odpowiedni sprzęt na tego typu wyprawę?
Znaczy do lasu wiadomo, nie, szosowy rower nie pasuje, więc te rowerki...
No to jakby zapytam, cofnę się trochę. Jakiego typu drogami odbywa się ten maraton?
Kaszebe Runda to maraton szosowy. Już w samej nazwie mamy zakwalifikowanie tego, że to jest po samej szosie. Nie ma żadnych, tylko szosa.
Tylko szosowy. Te wszystkie trzy dystanse są szosą.
Tylko po szosie, tak.
Czyli w tym momencie jakby trzeba by wybrać rower nadający się na ten rodzaj nawierzchni, tak?
Tak, rower szosowy dominuje, aczkolwiek no, ta dominacja jest taka no, ponad 50%. Sporo ludzi jeszcze nie posiada, powiedzmy, roweru wyścigowego czy tak zwanej kolarki, no i jeździ na tym, co ma i to też jakby pozwala pokonać dystans. Tak naprawdę najprostszym zabiegiem jest nadmuchanie opon do maksymalnego ciśnienia albo wymiana opon w rowerze MTB, czy turystycznym, czy trekkingowym na opony szosowe i to też już pozwala jakby zmniejszyć opory toczenia i przyjemność z jazdy rośnie.
Przypomnijmy, jakie dystanse mamy w tym roku?
W tym roku 65, 105 i 208.
I te dwa najdłuższe się zmieniły, prawda? One prowadzą teraz innymi drogami w tym roku.
Tak, w tym roku ominiemy gminę Karsin, a zawitamy z trasą przez gminę Lipusz i planujemy bufet w gminie Dziemiany.
No właśnie, te bufety. To jest taka ciekawa sprawa, bo na trasie na uczestników czekają nie tylko widoki piękne, kaszubskie, ale też kaszubskie jedzenie. Czy mieszkańcy chętnie włączają się właśnie w organizację takich bufetów przy drodze?
Myślę, że już po tych kilkunastu latach wrośliśmy jakby w krajobraz i to, co nas przyciąga jako organizatorów też, to są wspaniali ludzie, którzy przygotowują te bufety i widać, że to jest solidna dawka takiego folkloru, ja bym to nazwał, ale też solidna dawka serdeczności i takiego fajnego bycia między sobą. Świetne relacje się nawiązują. Niektórzy kolarze po prostu wracają po to, żeby na danym bufecie uśmiechnąć się do tej pani z koła gospodyń wiejskich czy do innej.
A te poczęstunki są płatne, czy to są bezpłatne?
Wszystko jest w ramach wpisowego.
Ile wynosi wpisowe?
On oscyluje w zależności od ilości uczestników. Należałoby sprawdzić teraz chyba, ile tam jest osób zapisanych.
A od trasy też?
Nie, nie.
Czyli jest jedno wpisowe dla wszystkich trzech.
Jedno wpisowe, tak.
To oscyluje w granicach, nie wiem, 100 zł.
W granicach 100 zł.
W granicach 100 zł. I w tym
A do kiedy można się zapisywać właśnie, może jeszcze powiedzmy naszym widzom.
Do 5 dni przed imprezą jeszcze można się zapisać, potem już czekają nas tak zwane czynności przygotowawcze, listy startowe, numery startowe i tak dalej. Wszystko, żeby ten pomiar czasu był w miarę rzetelny, znaczy żeby był bardzo rzetelny przede wszystkim. I jest jeszcze szansa tak naprawdę w dniu imprezy. Przygotowaliśmy jak co roku tak zwane pakiety rezerwowe, tak zwane pakiety premium, które można po prostu kupić sobie w dniu imprezy.
droższe.
Pakiety typu premium, tak? Dla tych, którzy mają po prostu czas, pieniądze i mogą w ostatniej chwili podjąć decyzję, że jadą w tym maratonie.
A jak odbywa się zabezpieczenie uczestników na trasie? Czy jest asekuracyjny samochód?
Nad bezpieczeństwem przejazdu czuwają przede wszystkim ratownicy medyczni. Mamy grupę ratowników medycznych ze Stowarzyszenia Motoaktywni. Oprócz tego,
Czy na motocyklach, tak? Rozumiem?
tak, z tym, że oni nie są jakby jeżdżący, oni docierają do swoich posterunków, do miejsc newralgicznych, które są jakby no, konieczne podjąć, no.
A czy posterunki są na trasie, tak?
Są posterunki, które należy jakby obstawić, żeby przejazd był bezpieczny.
Mhm.
Oprócz tego strażacy z OSP,
W danych gminach, przez które przejeżdża i policja.
tak, no i policja.
A jest jakiś pilot tego maratonu, czy każdy jedzie jakby...
Każdy dystans ma swojego pilota i tak zwane czoło jest prowadzone przez pilota.
Mhm. A jaka rozpiętość maksymalna jest takiego maratonu?
Ale rozpiętość...
No od pilota do ostatniego uczestnika. Bo czy każdy próbuje jakby do tego peletonu?
Same starty, bo tutaj nie wiem, czy Państwo wiecie, specyfiką tego maratonu jest start. To nie jest wspólny start, że my puszczamy 1000 ileś tam osób jednocześnie, tylko start odbywa się falami, co oznacza, że co 2 minuty 15-osobowa grupa wyjeżdża na trasę maratonu.
Mhm. Czy jakie to są grupy, które 15-osobowe?
15-osobowe. W związku z tym, jeśli pierwszych na najdłuższy dystans puszczamy już od godziny 7, to tych ostatnich na najkrótszy dystans będziemy puszczać około godziny 10:30, czyli sam start trwa 3,5 godziny.
Czyli on jest taki rozproszony, tak? Rozciągnięty.
Ja chciałam zapytać jeszcze o nasze te kościerskie i powiatowe drogi, bo często mieszkańcy narzekają na ich stan, a jak one się sprawdzają w roli trasy wyścigu, maratonu.
Są coraz lepsze, są coraz lepsze. Z roku na rok przybywa tak zwanego gładkiego asfaltu. Cieszymy się z tego ogromnie, bo średnia prędkość przejazdu rośnie.
Co jest wynikiem lepszych dróg, czy lepszej formy?
Nie, co jest wynikiem lepszych dróg, bo tak naprawdę formę można mieć tą samą, kręci się nogami, a opory toczenia maleją, bo jest piękny, gładki asfalt i ta prędkość średnia rośnie.
Lepszych dróg.
W związku z tym przyjemność jazdy wzrośnie, mniej osób chce się zatrzymywać na bufetach, szybciej dojeżdżają do mety.
A ile osób nie kończy takich wyścigów? Taki, no nie wyścig maratonu.
To są pojedyncze osoby, to jest do 10 osób. Tak naprawdę meta jest na każdym dystansie.
Na każdym dystansie, czy te jednak te...
Meta jest czynna do godziny 19, także jest to tak wystarczająca ilość czasu, że można spokojnie dojechać tempem no, niesportowym.
Mhm.
Nawet nie śpiesząc się, po prostu tak rekreacyjnie.
No, rekreacyjnym.
A jak ktoś w trakcie stwierdzi, że no nie da rady, to jakby pomagacie w zwózce sprzętu?
Jeśli jest taka potrzeba, to pomagamy.
Jest możliwość taka.
Powiedzmy jeszcze, gdzie jest meta i start w tym roku?
Start zaplanowany jest przed Aquacentrum w Kościerzynie na ulicy Hallera. Meta czasowa na ulicy Kartuskiej, przepraszam, tradycyjnie, a meta honorowa na rynku w Kościerzynie.
I tam na rynku, rozumiem, też oprócz medali, oprócz tytułu, bo każdy otrzymuje też tytuł, prawda, magistra, doktora i profesora.
Tak, 3 lata temu zainicjowaliśmy tak zwaną Akademię Kolarską. Tutaj jakby zainspirowani tym, że partnerem naszym jest Akademia Wychowania Fizycznego, postanowiliśmy uhonorować zgodnie z ilością przejechanych kilometrów adekwatnym tytułem naukowym. I tak za przejechanie 65 kilometrów jest tytuł magistra kolarstwa. Za przejechanie średniego dystansu, w tym roku to 105 km, tytuł doktora kolarstwa, a wiadomo, ten koronny dystans to profesura.
A których tytułów jest co roku najwięcej? Który dystans jest najbardziej popularny?
No, najwięcej jest doktorów i magistrów. To są takie dwa dystanse, które gromadzą zbliżoną liczbę uczestników.
I na rynku będzie też, rozumiem, poczęstunek, brawa oczywiście i masaż.
Tak, owacje na stojąco. Masa.
Orkiestra?
Czasami staramy się urozmaicić, żeby to było właśnie z muzyką. Jest ta miska ciepłego makaronu, no i coś do picia, czasami z procentami, czasami bez.
A jak się trzeba przygotować na tego typu wysiłek? Jeżeli chodzi o nie wiem, nawodnienie, o jakieś energetyczne przekąski.
Dystans 65 km można wstając od biurka przejechać od tak hok. Tylko trzeba po prostu rozłożyć siły, nie przejechać pierwszych 10-20 km na jakiejś zawrotnej prędkości, dopasować to do swoich możliwości i można spokojnie dojechać.
Ten dystans średni 100 km no, wymagałby już takiej zaprawy, że przynajmniej miesiąc przed imprezą no, trzeba troszeczkę pojeździć. Dwa razy w tygodniu wystarczy przejechać 20-30 km, a przed samą imprezą no, powyżej 50. I to już gwarantuje, że ta setka będzie do pokonania.
A ta dwusetka?
No dwusetka już gromadzi te osoby, które regularnie jeżdżą na rowerze.
Czyli ilu, a jaka jest frekwencja na tych trzech odległościach? Gdzie najwięcej ludzi bierze udział?
Dystans krótki i średni gromadzi około 700 uczestników i niecałe 200 osób jedzie najdłuższy dystans, ten koronny.
Mhm. Czyli to ta elita.
Można powiedzieć elita. I to,
A jak Kościerzyna sprawdza się w roli gospodarza tej imprezy? I również pytając na przykład o władzę, jak reagują, czy są przychylne i pomagają w organizacji?
no, znaczy wszystko się układa zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Mamy zapewnione miejsce, mamy zapewnione wszystkie inne niezbędne rzeczy, które służą jakby przeprowadzeniu sprawnego takiego maratonu.
Wiemy, rozmawiamy tutaj też z włodarzami i są takie plany, żeby w powiecie kościerskim rozszerzyć, powiększyć bazę dróg rowerowych. Czy pańskim zdaniem to jest dobry pomysł?
Są różne zdania na temat dróg rowerowych. Ja uważam, że separacja rowerów, jeśli chodzi o ruch drogowy z jezdni, powoduje, że przestajemy być na siebie uważni. Dochodzi ostatnio sporo wypadków, gdzie ten na rowerze myśli, że on już jest tak ważny i przekraczając jezdnię, nie baczy na auta. I w kilku miastach w Holandii zrezygnowano ze ścieżek rowerowych i następuje koegzystencja po prostu na zwykłej drodze, przez to jesteśmy baczniejsi na siebie. Oczywiście większość miast przyjęła, że te ścieżki są potrzebne i one są potrzebne, natomiast no, one usypiają nas, jeśli chodzi o czujność przy starciu się, gdzie krzyżujemy się z ruchem samochodowym.
Ale pomijając tą kwestię, to jednak w jakiś sposób wymusza na mieszkańcach i turystach tą formę ruchu. To, że taka ścieżka jest.
Czyli dostępna baza mobilizuje.
Tak.
Myślę, że tak. No. Jeśli ktoś ma piękną ścieżkę rowerową, to już to jest zachęta.
Pan jest z branży, także ma pan wiedzę, jak to wygląda w Polsce i tam na przykład
Jest to już zachęta duża. Ja sam też często jeżdżę na rowerze, rezygnując z samochodu, bo stanie w korkach i w zamkniętej puszce metalowej no nie jest czymś fajnym.
A Kaszuby jako Kaszuby są dobrym celem wypadowym dla rowerzystów?
Myślę, że tak. Bogata baza agroturystyczna, dobre regionalne jedzenie, gościnność, wspaniałe trasy i coraz więcej dobrego asfaltu, no, pozwala każdemu odnaleźć siebie i temu, który chciałby po lesie pojeździć, i temu, który chciałby te dystanse takie szosowe pokonywać.
Także co, pozostaje nam tylko życzyć dobrej pogody na nadchodzącą imprezę.
I zaprosić naszych widzów na Kaszëbë.
Do uczestnictwa, bo mówi pan, na 65 km może każdy wziąć udział, wstać od biurka, wsiąść na rower.
Dokładnie, ale ja chciałbym zaprosić kibiców, którzy gdzieś tam mogliby wyjść na ulicę.
I pojechać.
Mnie się to tam bardzo spodobało gdzieś tam na maratonie, jak podejrzałem, jak po prostu ludzie sobie wystawiają takie stoliki, wodę, jedzenie i śniadanie jedzą, a na żywo przejeżdża 1000, 2000 kolarzy, jest to spektakl.
I to dodaje też sił na trasie.
Absolutnie jest to dozwolony i fajny, naturalny doping.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pan Andrzej Gołębiowski, dobrze powiedziałem, był naszym gościem.
Dziękuję.
Marta Grabatowska, do zobaczenia.
Dziękujemy uprzejmie. I Krzysztof Węcki. Do zobaczenia.